Siema! Witam! Z tej strony Pio, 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 to ja, Popo.
Ty, jak jesteśmy tu w trójeczkę, to może coś wiadomo o tym mieszkanku drugim?
Nie. Nawet napisałem jeszcze kurwa do gościa pod drugi numer, ale chyba nie żyje.
To chuj mu w pizdę, nie jest godzien, żebyśmy tam mieszka mieszkali. Bierzmy to...
Może na urlopie jest.
Bierzmy to mieszkanie, kurwa, i tyle.
Bierzemy tą jedynkę?
Nie wiem, mi się wydaje, że jest odpowiednie. Już mi się nawet nie chce czekać, ja już bym se tam powoli jeździł i znosił rzeczy, tak szczerze.
No, moglibyśmy. Ty, ale to nie wiadomo, czy będzie kidropik, a kurwa tyle kasy, to nie wiadomo, czy będziemy mieli.
Podłoga.
Myślę, VYSOTZKY, że masz, żeby na rok zapłacić z góry.
Dobra, ale nie, ja nie mówię o sobie, ja nie myślę o sobie, ja myślę też o innych, Dominik. Ja myślę o młodym, ja myślę na przykład o Lukim, który, który ma ostatnio ciężką sytuację, bo wpierdolił za dużo kasy w C S A.
A ja?
Ja myślę o Piotrku, który miał swoją przerwę i na przykład teraz musi nadrobić zaległości z początku roku.
A ja? No właśnie.
Nie każdy, ja nie myślę o sobie, ja myślę o moich kolegach, przyjacielach.
Dobra.
A, dobra, dzięki, że mnie nie wymieniłeś. Dobra, spierdalaj, jakiś taki niemiły.
Dominik, ty jesteś kurwa turbo bogaty, ty masz sto tysięcy miesięcznie przecież.
Dobra, dobra, kurwa, dobra, dobra.
Zarabiasz najwięcej w ekipie. To czemu mam cię wymienić?
No dobra, ma.
Dobra, poczekaj. Ja policzę, ile zarobiłem w ostatnim miesiącu. No. W tamtym miesiącu jestem tylko minus półtorej tysiąca. Pizdę. Także nie ma źle, nie ma źle, <laughs> jakoś damy radę.
Ale ty zawsze możesz... Słuchaj, Budyń powiedział, że kupi od ciebie kostkę za pięć koła chyba.
<laughs>
To... Więc nie możesz liczyć, że jesteś na minus z tego openingu.
Nie no tak, jak Budyń kupi kostkę, to git.
Tam jest, tam jest pole minowe, stary.
Hazard to jest taka przedłużające się oczekiwanie na.
Ja pierdolę, widzowie, już mam zlasowany mózg.
Trzy...
Rozumiecie to, że ja, ja widzę ten jebany czajniczek i on mi przypomina kurwa item w Tarkowie, co kosztuje trzydzieści tysięcy, że mogę go sprzedać albo do questa mi jest potrzebny. Mi się pierdoli w głowie. Ja, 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 ja nie mogę, nie mogę, już muszę przestać. Stal Mielec dzisiaj wygrana z Lechem? Co ty pierdolisz? <laughs> dwa zero. Stal Mielec miała posiadania piłki trzydzieści siedem procent i wygrała dwa zero. <laughs> Co to? Co dzisiaj, sobota? <laughs> No, jak oni chyba po piątku napierdoleni grali. Kazali im grać. Przecież to wiadomo chyba, że tam każdy się najebać. W piątek poszedł. Kurwa, z ucha do ucha.
Jak myślicie, kto zlikuje pierwszy numer tego?
To będzie autodestrukcja sama. No ja zlikuję, przecież, przecież ja film nagrywam, jak się wprowadzamy.
Pierwszy?
To oczywiście, że ja już zlikuję.
Aha.
Nie, to ja teraz już powiem na streamie.
To teraz już gada.
Nie no, to poczekajcie. Wy wyszły jakieś filmiki ciekawe dzisiaj, czy, czy kurwa nic?
No Wersow pokazała nowy dom swój i Friza.
O, o!
Marcysia pokazała swoje mieszkanie z trąbą.
Chciałbym zobaczyć ten dom.
Nowe.
O, no to, to ocenka, ocenka. Bo my też za niedługo będziemy nagrywać.
Eee...
Yy, na, nasz nowy dom X I. Ja pierdolę, ale to będzie dobry filmik.
Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika, a w dzisiejszym odcinku jest to odcinek wyjątkowy. Jestem tutaj z moim narzeczonym, ponieważ
Oj tak.
Jezu, jak dziwnie się to ogląda, jak mówi tak. Nie z Frizem, nie z Karolem, tylko z moim narzeczonym. To już jest takie dorosłe, już przeżyliśmy pewien etap w życiu.
kupiliśmy nasz... Zobaczcie, jak to wszystko się zaczęło. Moi drodzy, mamy to właśnie. Wyszliśmy od notariusza i kupiliśmy dom.
Gratulacje, kochanie.
Ale to już, to już jest inny level, to już jest inny level. Jadą kupić dom ubrani na galowo. Albo tak bardzo elegancko. Tak widać, czuć, no czuć od niego dolary po prostu, nie? Czuć od nich pieniądz. No mów.
Ja na fejmie przychodziłem obok Freeza i lekko go palcem smyrłem.
No to masz lepsze osiągnięcie, bo ja zbiłem tylko pionę z minimajkiem i pogadałem z Pateckim.
Ja jechałem Frizem, z Frizem autobusem i gadaliśmy, jak jeszcze był biedakiem. <laughs>
<laughs> Rapluję ci do dupy.
<laughs>
Jeździliśmy tym samym autobusem, jak chodziłem do gimnazjum, a on do technikum. <laughs>
A ja chodziłem do tej samej szkoły co Wersow.
Ale jazda. To był mój pierwszy taki dokument. Pierwszy raz byłam u notariusza, żeby coś takiego kupować.
Tak.
No bo ty już kupowałeś dom y, wcześniej.
Fajnie, fajnie. U notariusza jest fajnie.
A
To jest takie fajne miejsce. Takie czujesz się tam, że jest coś takiego nowego.
Moi rodzice jak się rozwodzili, też do notariusza siedzieli. <laughs> To ja nie wiem, czy to fajne miejsce. Zależy w jakiej sytuacji.
zbierałam sobie, gromadziłam pieniążki i zainwestowałam je już w jakąś nieruchomość, więc
<laughs> Nie wiem, kurwa, w nieruchomej zamiast na kluczywkę, ja pierdolę.
więcej. I też tutaj oczywistym naszym wyborem było, że również po materac przyszliśmy po prostu, bo to jest...
Ja pierdolę Boba.
To będzie nasz stół.
On wygląda trochę tak, jakby miał być do, w środku domu, nie?
Jest reklama tego Max Fleeza,
No, jest mega, mega fajny, bo
Tylko
czy co?
jest taki...
A, trochę nie mój styl.
No.
Mi się podobają dwa style, albo takie w chuj futurystyczne, albo takie kurwa karczma normalnie. Ja mógłbym wpierdalać w karczmie, kurwa, spać w takim tym. Są dwa typy, takie albo stare, ale z klasą, albo takie w chuj nowe.
Tutaj nawet jak się uprzesz, to mo- nawet, nawet nie jak się uprzesz, wygodnie jest.
we dwójkę. No. No.
Gdzie ta ręka na filmie tak?
To taki wkurwiony.
Też właśnie, że podoba nam się, jak nie ma bardzo, yy, jak to się nazywa?
Tak, kątów, ale dlatego, że jak byliśmy na rocznicy wtedy w Grecji, to
Kątów takich.
Aha. Kurwa, to na rocznicę się bierze w takie miejsca? Oj, oj, oj. Poka materac.
Ta pierwsza wers, pierwsza, ten łokieć się zapada tylko chwilę i później już jest twarde.
trochę
Fajny, fajny materac, bardzo fajny.
Fajny, dobra.
schodzi z
Jutro jedziemy na wyjazd, nie możemy iść do końca na
Ona ma aparat czy diamenty na zębach?
Diamenty. Znaczy jakieś kryształki, no.
To już jest moment, w którym nie wiesz, na co wypierdolić pie pieniądze, to sobie nakurwiasz diamenty na zębach. Strasznie jasno.
Ale tu mi się podoba to takie...
Więc to jest
Też mi się na przykład w chuj podobają takie betonowe części. Że totalnie, wiesz, taki surowy beton. Kurwa, no nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi.
Ja lubię takie wszystko białe.
Ta część parterowa jest jeszcze góra, ale jazda niesamowita.
A czemu?
Jeszcze...
Nie wiem, ja lubię czarne, mam mroczną duszę, kurwa, i, <laughs> i czuję się jak rycerz ciemności.
szczęśliwego wszystkiego na nowej drodze życia,
Uuu.
Ty masz coś dla Friza, Werka?
możemy powiedzieć. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
A Werka ma coś dla Friza?
No mama, tylko nie może pokazać na filmie.
Bardzo nam Real Space pomogło w poszukiwaniu tego domku.
Kurwa.
Druga reklama już?
Więc bardzo dziękujemy też chłopakom,
<laughs> Zajebiście im idzie.
Spoko.
Patrykowi.
Ja pierdolę basenik, nie?
A ładne nawet. Podoba mi się.
Ładny, bardzo ładny.
No.
Bardzo ładny dom.
Yeah.
Przynajmniej z zewnątrz. Fajny basenik.
You must be blinded by the lights. We
Jedyne, co by mi może troszkę przeszkadzało, to że w salonie jest widok na ścianę, nie? Wiem, że pewnie z drugiej strony jest chata czyjaś i tak dalej i by, by się patrzyło na siebie albo coś takiego, ale no fajnie było jakby, wiecie, tu był albo jakiś ogródeczek, albo, albo coś, bo takie betonowe to jest... Dzięki, Jaga Streamer za dychę.
Najwyżej kupią sąsiadów. Kupią sąsiadów jak Messi i sobie zburzą ścianę.
No właśnie, ale kupią pewnie sąsiadów za niedługo i se wypierdolą ścianę, a tam, nie wiem, <laughs> tam zrobią burdel albo coś.
daytime in the night.
A bardzo jasno. Uuu, ale fajne, ty.
We came to shine here. Watch it look daytime in the night. We bring the vibes here.
Fajny pokój.
We full of life, you keep the change, keep the change.
Ładna łazienka.
They hate and say we went and changed. I stay the same.
Też fajny pokój.
You must be blinded by the light.
Słuchaj, znajdziesz tam taką chatę w naszym budżecie?
Nie.
Ja nie umiem.
Nienawidzę się przeprowadzać, kurwa, no nienawidzę. Czwarty raz będę to robił. Nienawidzę się, kurwa, przeprowadzać.
Ale ogólnie jesteśmy zmęczeni. To zmęczenie widać też po Wiśni. Zobaczcie, jak siedzi zmęczony.
Masakra dzisiaj.
Po wiśni? On tak mówi do niego, wiśnia? Ej, wiśnia.
Będziemy głosować z Wiśnią o pokój, będziemy grać. Nie mówimy nic, nie odzywamy się do siebie teraz.
To czekaj, oni będą mieć oddzielne pokoje?
Jak to powód?
<laughs>
O ten pokój, który my wolelibyśmy nie wygrywać, bo wolimy ten.
Sprawa, no nie?
I w tym pokoju będziemy sobie aranżować go jak
A, będą razem, ale...
chcemy.
Kurwa, ja nie wiem, o co chodzi.
Ale nie wiedzą w którym.
Jeżeli wygramy ten pokój, proszę.
No, oboje, oboje strasznie chcemy ten pokój, bo jest większe okno.
Jezus.
Czekaj, jak oboje chcą ten pokój, to czemu w nim nie zamieszkają? <laughs> Kurwa. O co tu chodzi, ty?
Nie rozumiem, czekaj, co?
A biuro własne!
Nie można spać z sobą przed ślubem chyba, o to chodzi.
Dobra, sorry. Sorry, sorry, nie?
Słania.
Chodzi o biuro, B I R O, nie?
Się stresuję, idzie do domu od razu.
Ja pierdolę, mi się pojebało, ja bym tego psa nie widział w tej chacie chyba. On mi się z podłogą zlewa.
Oż kurde.
Wygląda, jakby yy, był do wynajęcia. Echo.
Dobrze wygląda Weronika. Dobrze się ubiera i dobrze wygląda, no. Jest bogata?
Vibe, a tu
To prawda, bo jest bogata.
Ale to prawda, nie ma...
Nie ma ludzi brzydkich, są tylko biedni.
Są tylko ludzie...
Ona ma naszyjnik z własnym nickiem? Cringe. No nie wiem, kurwa, ja bym nie był w stanie nosić czegoś takiego.
Czemu w sumie?
mamy pierwszą powódź u nas w domu. Przyjechaliśmy teraz do domu, jest od godziny, była taka gigantyczna burza i tak nas zalało.
Powódź?
O kurwa, ale fajne mieszkanie.
O, o
Ale
<laughs>
kurwica.
fajny dom se kupili. <laughs>
<laughs> Ale dojebana Hawira, ty. A, po prostu, z dworu, tak o.
Kochani, dzisiaj jest dzień, w którym zmieniamy meble u nas w domu. Tak.
To więc dopiero pierwszy raz zobaczymy ten. A to ma...
Co, oni mają sztućce ze złota? No.
No co, biedaku. Jebany.
Odpowiadam na pytanie.
Stary, ja mam łyżkę po pomidorowej ujebaną. Aha, ale Wersow jest pazerna. Jeszcze jednej kromki nie dokończyła, nie, a tu już druga na talerzu. Niesamowite.
Zapraszamy Was na efekt finalny naszego domu. Chodźcie.
Chodź, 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 zobacz. Kuchnia. No tutaj się za wiele nie zmieniło, ale na przykład mamy takie rzeczy, które nam się przydadzą dla nas.
Ładna, ładna kuchnia.
Dla was to jest niewidoczne, a to na przykład jest folia. I ona spowoduje, że nie porysujemy sobie blatu.
Tutaj śmieję się, że to jest taki mój kącik.
Smack? Kurwa, te drogie itemy. <laughs> Smack my ass? O kurwa.
Że mamy taką zieleń
Wow, ale zajebisty kwiatek. Dopierdolony jest. Podoba mi się ten kwiatek w tym salonie.
dużą. Wera tutaj ogarnęła kwiaty, więc bardzo fajnie.
Bardzo dużo ułatwia,
O kurwa, jakieś medy tu są.
ze względu na to,
Można zlutować. Toster z czajnikiem tysiąc złotych.
Kurwa, ten toster z czajnikiem tysiąc złotych iks d d d.
No.
To nic. Słuchaj, ja...
Pokazuję, pokazuję rzecz za tysiąc złotych na moim biurku. Dobra, nie mam nic takiego. No nie, nie znajdę. Którą, że to jest chuj.
Wy się śmiejecie, a ja po jeden k plus godzin w Tarkowie serio mam tak banie przeżartą, że mi się pierdoli, czy ja na Tarkowie jestem, czy na Tarkowie jestem.
A, dawaj dalej.
<laughs> No i kurwa essa. Dobra, lecimy dalej.
kto jeszcze nie wie, to to są właśnie magnesy z każdego miejsca, które razem wspólnie z Karolem odwiedziliśmy. Nie liczymy, nie liczymy tych miejsc, które odwiedziliśmy osobno, tylko właśnie te, które...
Tak, tak.
Pierdolę, będę kiedyś, nie, zarobię pieniądze, zarobię dużo pieniędzy, będę miał własną chatę, to kupię pierdolony duży globus, będę nim kurwa kręcił i będę sobie zaznaczał miejsca, w których byłem.
Stara
No tak, tu jest ich jeszcze, ich jeszcze podwórko, ale tu już jest na przykład siatka sąsiada.
To zielone jest ich, nie?
Narzekacie, że kupili toster za tysiąc
Tak, tu jest przejście.
Kurwa, ale fajne to jest.
złotych, a sami otwieraliście skrzynki za sześć k iks d d.
Fajna działka.
Ja bym wolał mieć dojebane tościki niż parę pikselków w gierce.
Też se można fajnie to wszystko rozdysponować.
Jezus, ale co ty pierdolisz w ogóle? Jak ja otworzyłem skrzynki za dziesięć koła, a dostałem kurwa z inwestycji i mi się zwróciło trzynaście. A tu se kupisz toster i się spierdoli.
Ciekawe, czy jak Friz otwiera ten jebany czajnik, to może tam zobaczyć nowego doblerka albo karambita.
Bez kitu, kurwa.
Ja to jestem serio przestrzeń.
Ile taka chata milionów?
Taka chata? No wydaje mi się, że
Chodź na Elixi, kurwa, szukaj takich chat.
koło trzy
Na kupno.
Dwa i pół?
cztery bańki mam, mam wrażenie.
Młody to ani tostera, ani skinów.
Dzięki, bezfrajernik Kribi.
Basen ogólnie jest...
Daj rękę. Zobacz, jaka cieplutka. dwadzieścia osiem stopni.
Zagrzało. Karol
Ciepła woda w basenie? Nie. Ciepła to może być w jacuzzi. W baseniku ma być taka, żeby się ochłodzić, no takie gorąco. Ty, no ładna to jest chata. Ale no trzy i pół bani. trzy i pół bani, ale to jest inna chata. Taka. No generalnie ładna, nie? Tylko że wydaje mi się, że ma trochę mniej miejsca. To wygląda chociaż.
Friz już ma dwie takie chaty, bo tam Gen Z też jest jego, no nie?
taka właśnie tutaj dla gości, z prysznicem.
Friz, mogę się ten, zaprosisz mnie do tego pokoju, bo chcę być gościem w tym pokoju.
W ogóle tutaj na korytarzu, jeszcze zanim pokażesz, cała ta strona prawa jest jakby wyposażona o szafy.
No nie wiem, kim jesteś i pluję ci do dupy.
Nie no, wie kim jestem. Pobiłem mu kolegę. Pal gumę, VYSOTZKY, <laughs> szmateczko.
Bez kitu, przecież Friz podpierdalał koski na Steamie.
Garderoba.
Nawet kosę mikserowi wpierdolił sztuczną przecież.
Kurde! A ty nie wiesz, jak to nagrać i kurwa się przepierdala. No co kurwa nie wiem, co kurwa nie wiem, co kurwa nie wiem, frajerze.
Kurwa, no ty jesteś pojebany, idioto zjebany! Ja pierdolę!
Mega pranka, Marta się popłakała, nie?
Dobra, zapraszamy do naszego pokoiku pięknego. I co ciekawe, nigdy nie odpaliliśmy tego telewizora, bo to jest nasz pokój do spania. Mamy
Trochę daleko ten telewizor od łóżka. <laughs> Dom za cztery bańki, telewizor dla bezdomnych. <laughs> Czy mam gdzieś obraz kruka? No mam. Leży tam.
fajne. No i co? Mamy też wannę.
Lustro, które tak naprawdę jest również telewizorem.
<laughs> Pokaż.
O, to ten obraz se kupiłeś kiedyś.
Kto go malował?
Ta chata czy te cysie?
Kurwa, Geppetto. Geppetto powiedział tak, a już mi się strugać nie chce i mi obraz napierdolił, nie? Ja pierdolę ekran w kiblu, nie?
Mysz, myszką sobie jeździsz.
Dobrze, że nie ma czegoś takiego przed kiblem, nie? Bo już by się nigdy nie wysłał z łazienki.
Mając tyle lazienek miałbym dylemat, gdzie klocka postawić.
No to co, teraz film Marcysi.
Nie no, co za dylemat. No tam gdzie szybciej albo tam gdzie wolne, no. Chyba że już ci się tak w, bo- w bani popierdoli, że mówisz nie, dziś na dole się wysram. To nie wiem, już to już, to już trzeba mieć naprawdę, czy ty <laughs> tak mieć wyjebane na wszystko.
Udało, że wybraliśmy sobie i nam się bardzo podoba.
Jak byście chcieli, żebyśmy, żebyśmy wam wykończyli dom?
<laughs>
Od Friza czuć już y, takiego, kurwa, nie wiem jak to nazwać. No, nie nazwałbym tego taką dojrzałością, tylko taką trochę starość i zmęczenie tym internetem.
No on już wolałby skończyć, ale jeszcze nie może.
No tak, on już by wolał tak <laughs> i, i wolałby sobie odejść od internetu, robić swoje rzeczy. Szczerze, Nawet mu tak jakby trochę współczuję, bo wydaje mi się, że on już by nie chciał tego robić tak. Ja czuję potrzebę? Ty, no ja się ostatnio zajebiście czuję. Ja, mu, ja muszę zacząć więcej na jety nagrywać, ale
Tak, w nowym domu takie możliwości, wszyscy razem, no i tak.
w nowym domu takie możliwości. To ja powiem tak, e, nagrywamy coś, oni spierdalaj.
No.
Ja wejdę do Lukiego, powiem tak, e, Luki, nagramy coś, on no, dobra,
I tutaj.
Kurwa, stary.
łysy. Dobra, łysy, ja wstałem dopiero, nie, no nie chce mi się.
Kurwa, jakbym miał tyle forsy, to bym sobie jebnął.
Pójdę do tego, pójdę do młodego, e, młody, nagramy coś i później tak, o kurwa, ale tu pierdoli i wyjdę, nie? Nie wiem, pójdę do suchara, to mówię tak, e, suchar Buratino i wyjdę mu z pokoju.
Cześć!
Nie. Dobra, robimy, nie, pierdolę, musimy nagrać do, do Mixi.
Tak?
Dobra, a gdzie jest filmik? Jest Mar- u Marcysi czy, czy u Trąby?
Tam. U Marcysi.
Kończy nam się niebawem umowa na dom i już nie będziemy mieszkali.
No chyba nie tylko na dom się umowa kończy. Ale tuba. Są dwie pary takich samych butów nawet. Trz- Nie. <laughs> Kurwa, to lustro. O kurwa, dobra, nieważne.
Właśnie nie mówiliśmy, jest mieszkaniem wynajmowanym. Stwierdziliśmy, że po prostu chcemy zobaczyć, jak nam się żyje w centrum. Nie chcieliśmy się pakować ani wydawać ogromnej ilości pieniędzy naraz, albo pakować się w kredyt w tym momencie.
No musiał podkręcić coś z tym kredytem, żeby nie było, że jest w kurwę bogaty, nie?
O, dobra, moi drodzy, to już tyle, jeżeli chodzi o ten film.
To już tyle.
Nie wiem, to mieszkanie tak z perspektywy widza, jak oglądam, wydaje się w kurwę małe. siedem zero dziewięć mam zobaczyć? To jest normalnie a real day in the life of an Uber software engineer. Engineer. <laughs> Co jest, kurwa? Ty Luki, nie wiedziałem, że masz takiego widza. Coding Isona. Skąd masz takiego widza?
No, poznałem go dawno temu.
Tak?
Jak jeszcze pracowałem w wojsku.
This is one day in my daily life, and uh, if you like it, please like this video and subscribe to my channel.
Kolega Komandos.
Kolega z roboty.
I on normalnie ten? Rozumie, co mówisz?
And we have more videos coming soon. And see you.
No.
<laughs> Kurwa, ale koks, ty. Dobra. No to co, nocny Tarkowik, nie? Ty.
O kurwa, tam nie idźcie, to jest koniec mapy gdzieś.
Nie, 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 to jest koniec mapy.
Kurwa jebana.
Dostał raz.
Zabiłeś go?
Kurwa, co tu się odpierdala?
Leży. Ja pierdolę, ale robię uniki.
Ej, kurwa, za... O ja pierdolę.
Dałeś?
Zajebał mnie. No, zabił mnie na hita.
Tu ostatnio mnie cheater rozpierdolił, widzowie. O kurwa.
Właśnie ni chuja nie wiem, gdzie my byliśmy. To jest ten problem. No gdzieś kurwa u góry, lewy górny, no tam gdzieś znalazł swój konwój.
Nie wiem, przestał do mnie strzelać.
Mi też się czasem pierdoli kurwa z tym gównem.
A tu leżą.
Za szmata jebana.
No kurwa, że zaraz z plecy dostanę.
No kurwa. No on do mnie dalej napierdala. Co on jest zjebany, kurwa, czy co?
Kurwa, niech mi się jedno
O kurwa stary, z szafki mi wypadł. Ja mam cztery już wejściówki na lapsy kurwa. Z szafeczki mi wypadła karta do lapsy.
Stary, no nie wiem, kurwa! Nie wiem, skąd on do mnie napierdala, no! Ja pierdolę, to jest mamon!
Czemu nie blisko? Znowu mamon?
Ty, to mamon!
Ta I am Wrat to nie był mamon?
To mamon jest. To już prawdziwy mamon, klątwa mamona.
<laughs> Znowu ciebie?
To ale kurwa, naprawdę, nie pierdolę.
Ale to, to już jest, to już jest faktycznie mamon.
Ale ja go, ja go reportuję, ta kurwa nie umiała nawet we mnie trafić. On napierd... Co za śmieć, no. Ja wiem, że on mnie trollował, no, ale to jest kurewskie zachowanie.
Oj, mamonik. Nieładnie.
No co, zasnajpowanie jest chuj do dupy, nie?
No ładnie, mamon, ładnie. O się popisałeś teraz.
Ja pierdolę, ała!
Mamon płakał, jak go ludzie z czatu snajpowali? No bo kurwa, on robi to samo, no co?
Kurwa! Nie!
Ty, no przeładuj se albo.
Co jest, kurwa?
O kurwa ma... <laughs> Ja pierdolę.
Nie no, Drakul, kurwa. Ale pokaz broni zaserwowałeś.
Kurwa, lecz się.
To nie zginął od razu.
Pokazałeś mu wszystkie bronie, jakie masz, żeby się przestraszył, czy co?
Tak, tak.
<laughs>
Mam nadzieję, że on ma leczonko. Proszę cię. Czy to jest żart?
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
No pierdolę tą grę.
Dzięki, że byliście dzisiaj. Następny stream w wtorek wieczór. Dziękuję. Trzymajcie się cieplutko.
Thank you.
Widzą ludzie są, ludzie patrzą, jakby mnie znali. Pewnie z chęcią bardzo mi zale za co. Wszystko, że żyli, stracą jak żyć jeszcze kilka lat.